Witam z mojego biura, czyli takiego warsztatu pracy. Z tym oświetleniem, jak widziałem na ostatnim filmie, to tak raz dobrze, raz źle. Czyli trzeba się pilnować, żeby w miarę to było jakoś ta twarz widoczna. No ale to nie o tym. Nie zdążyłem przyjechać, powiem Wam. No i szef z tej radości zrobił imprezę, więc nie uprzedzając faktów, bo troszkę tam nagrałem, więc pokażę Wam, jak to się zaczęło. Dzisiaj trochę bez mikrofonu, sorry, bo to tak na szybko. Wczoraj zacząłem pracę, a okazało się, że już dzisiaj mamy imprezę. Tu jest stara część, która tym łącznikiem będziemy sobie szli. No i mamy imprezę firmową. Także z okazji mojego przyjazdu.
Biznes.
Biznes jest biznes, szef. Poszedł akurat mój szef. Także pokażę Wam tak tylko na szybciutko. Już tutaj przygotowane. To jest oczywiście coś takiego a la Wiecha w Polsce. Ludzie dopiero się schodzą. Jest to dla wszystkich pracowników, a firm tutaj troszkę jest, bo wiadomo, betony, okna inna firma robi, dach robi firma inna, ziemię będzie robiła jeszcze inna firma. No, jest tutaj firm chyba z 10 albo i więcej. Tu będzie sobie się wychodziło na taki taras, tam już widać stoją takie fajne foteliki. Oczywiście to przyszłość, następny rok, ale tak to właśnie u nas leci. Czyli króciutko tylko tak dzisiaj na wstawkę, bo wiadomo, piwko tam jest. To tak jak Wam mówię, coś podobnego jak u nas Wiecha, no tyle, że nie ma takiego mocniejszego alkoholu, czyli jest piwo, jest wino, jest cola, jest jakieś tam inne napoje, sprite'y i wody zwykłe, gazowane, niegazowane, soki jabłkowe i coś takiego. No i trochę coś do pojedzenia. Także jest ok. Następnie była oczywiście taka oficjalna przemowa, czyli architekt, który jest od razu kierownikiem budowy, i szeryf, cały nasz boss. Tam powiedzieli kilka słów, jak to wyglądało, jak pierwsza budowa była, potem jak to zostało kupione, jakie są plany, kiedy będzie otwarte. Podziękowania oczywiście dla wszystkich firm, które tutaj pracują. No takie oficjalna część, nie?
So hat es beim ersten Bauabschnitt funktioniert, das war die Lodge 1, das Gebäude, was steht. Schön ist, dass fast alle, eigentlich alle Firmen vom ersten Bauvorhaben auch wieder dabei sind, also egal, ob es jetzt Elektriker, Sanitär, Ja, Trockenbau, Fenster, Schreiner, Plattenbau. Also ich will jetzt keine Namen nennen, aber es sind durchweg alle dabei. Ganz neu dabei ist die Firma Schmidtbau.
No a później już było jedzonko i pijonko, tak mogę to nazwać, bo to było wczoraj wieczorem. Po południu o 16 się zaczęło, a skończyło się, ja akurat skończyłem ostatni, wyszedłem z tej imprezy razem z szefową i z szefem, żeśmy byli do końca, no sorry, jeszcze był też z nami architekt, czyli nas czwórka wyszła o 22 z tego miejsca. Oczywiście impreza była na budowie, więc nie gdzieś tam jakoś super elegancko, czyli coś takiego jak nasza wiecha. I tak to wyglądało na sam koniec. Prawie, no nie na koniec, tak trwało to w czasie imprezy. Dobra, przejdziemy jeszcze z drugiej strony, czyli od tego miejsca, gdzie apartamenty są czynne, teraz też są czynne. Można tutaj wynająć sobie jakiś tam apartament. Jest tu chyba ich 11. Tu będzie wejście. Nie wiem jeszcze, jak będzie to rozwiązane do końca. Na razie tutaj, jak widać, jeszcze będzie betony lane. I tu będzie wejście już na pool, czyli na basen, tak? Po schodkach jest impreza. Zaraz wam pokażę jaka. Tu będzie takie wyjście. Pewnie tutaj trochę się wyrówna i albo jeszcze zbierze się ziemi, coś się postawi, jakiś leżaczek. To tak jest, żeby sobie potem wychodząc z basenu sobie poleżeć. No i co? No i tak to wygląda tutaj. Impreza, tak jak wam mówiłem, się rozkręca. Troszeczkę inaczej jest tak u nas. Ja nie wiem, duże firmy to na przykład, może troszkę wejdę tu, jednak bez mikrofonu jest ciężko nagrywać, więc duże firmy w Polsce, no nie wiem, jak deweloper stawia blok, czy robi taką imprezę dla pracowników, tak? No tu trzeba mówić, że to jest też duża budowa. Sami widzieliście, tamta część, tutaj baseny nowe, czyli jest budowa dość duża, dość droga, ale tutaj wiadomo też, że wszystko jest robione w kredycie. W Niemczech kredyt w tej chwili jest na... Stopa jest 1% tylko, u nas jest 7%, także wiecie, no inna polityka. Strefa euro ma inną politykę, a mamy inną. Ponoć złotówka jest najlepszą walutą według Glapińskiego. I jakbyśmy mieli euro, to byśmy mieli lipę. No a tutaj oni przynajmniej z tego euro się cieszą. Tak mi się wydaje przynajmniej. No i co? I tylko jeszcze tak szybciutko się przejdziemy. Może tam nie będę wchodził, ze względu na to, że tam jest dość duży szum, a jak jest duży szum, to bez mikrofonu byłoby takie nagrywanie bez tak. Czyli już tak, jedzonko się zaczęło. Nie ma tak mocno na ciepło. Są takie różne jakieś sałatki niemieckie i tym podobne sprawy. Tutaj, gdzie idę teraz, to będzie basen. Specjalnie dzisiaj na imprezę zostało to zakryte takimi dachami. I Czyli ziemne, po stronie też ziemne. To moja szefowa, to córka szefowej, to projektant, czyli i szef, wiceszef, czyli i szefowa. Tu są elektrycy i hydraulicy siedzą, tu siedzą pod okiem. No i tu siedzi już takie biuro jakby, statyk też jest, ten, który pod górkę nam wiele robi, ale jest zastępca projektanta, jakby pomocnik projektanta też. No i tak to właśnie leciało. To moja szefowa, jeszcze raz córka szefowej, zięć i szef, i główny architekt, czyli projektant tej całej tutaj budowy. No i co? Zaraz jeszcze pójdziemy się, przejdziemy troszkę, bo ja cały czas nie wiem, sprawdzę sobie, jak tutaj jest z tym oświetleniem. No niestety te światełko jak pada źle, to potem tak nic nie widać. Zaraz Wam pokażę, co tutaj dostałem jeszcze na koniec tej imprezy, bo stoi to przede mną. A może tak Wam pokażę zresztą, co to za różnica, prawda? Czyli na przykład taką kastę piwa, bo zostało, ale kilka już jest pustych. A te są chyba bezalkoholowe, tak nie wiem dokładnie. No i dostałem jeszcze taką jedną kastę drugą, ale tu jest woda, takie dwa jakieś napoje troszeczkę mocniejsze i jakaś kola. To tak w prezencie, bo zostało po imprezie, a że szeryf powiedział, że nie ma sensu tam gdzieś tego wywozić, więc zostawił dla mnie, to znaczy dla nas, ale że kolegów moich nie ma, są na bezrobociu, jakiś ptaszek fajny lata, są na bezrobociu, nie chce im się pracować, więc nie wiem, czy to do poniedziałku, do soboty, do niedzieli, oni mają przyjechać w niedzielę wieczorem, czy to do niedzieli w ogóle dotrwa. Także zbierajcie się tam, koledzy moi sympatyczni, bo może być ciężko. I tak to właśnie mija u mnie czas w pracy. Ze względu na to, że miałem robić ciężką pracę, ale szeryf dzisiaj przyszedł po tej imprezie i powiedział, że jestem już za stary, w moim wieku już tak ciężko się nie powinno pracować, bo miałem wyrzucać takie betony tutaj, takie posadzki, które są w łazienkach. Może Wam pokażę zaraz zresztą, albo nie, nie chcę mi się tam iść. Dzisiaj tylko tak na siedząco. Więc i powiedział mi, że nie, no dzidek, daj spokój. Farbę ci jutro przywiozę i będziesz sobie malował. Ten basen, który tam jest, z tamtej strony mam go pomalować. Na czarno cały sufit. Tą farbę już mam, ale najpierw musiałem zrobić dzisiaj próbę.
Czy ta farba w ogóle się przyjmie do tego betonu. Na razie się trzyma, zobaczymy jutro, jak się przyjmie, to będziemy malowali cały sufit. Do tego jeszcze tam pod basenem jest taki łącznik zrobiony, techniczny, takie techniczne pomieszczenia, które są potrzebne do tego, żeby cały ten basen funkcjonował. No i tam też muszę to pomalować. Także taka robota złota. Do poniedziałku pewnie się wyrobię. Co dzisiaj mamy? Środę, czyli czwartek, piątek, sobota, niedziela. 4 dni. Nie, no pewnie szybciej mi to zejdzie. Czyli w czwartek, w niedzielę sobie będę miał już luz. Taki, poleżę sobie troszeczkę. Także tak to u nas leci. Taki film troszkę o niczym, ale bym chciał Wam pokazać, jak to czasami tutaj za granicą jest. I tyle. Wczoraj wrzuciłem ten film późno już, jak wróciłem z imprezy. A nie ukrywam, że byłem leciuteńko wcięty taki, zakręcony. Nie mocno, bo nie wypadało przy szefostwie tam jakoś się mocno złoić, jak to się nazywa, tak? I nie ogarniałem jeszcze komentarzy, także dzisiaj wieczorem coś tam zobaczę, jak to leciało i coś tam podpisuję. A o, sikoreczka znowu przyleciała. Bye bye. Hej, halutka, malutka. A dzisiejszy film oczywiście będzie załadowany jutro, bo jest jak jest. Mój internet tak działa, jak to w Niemczech w górach leciało, czyli nie działa prawie w ogóle. Robiłem sobie speed test i mam całe 2 megabajty chyba na sekundę, czyli jest super. Czyli to pobieranie. Ładowanie, czyli jak wysyłam, wysyłanie to jest 0,4, także jest moc, a chwilami nawet nie łapie jednej megabajta na sekundę. Także niemiecki internet jest moc i kosztuje to 100 giga 45 euro miesięcznie. W ciągu miesiąca muszę to wykorzystać. Jak nie wykorzystam, no to zapłacę na następny miesiąc znowu 45 euro, żeby było fajnie. No, z tym, że ten internet po prostu prawie nie działa. Trzymajcie się. Pozdrowionka.